Nic więc dziwnego, że ruch ten jest przez wielu opisywany jako jedno z najskuteczniejszych narzędzi zapobiegania starzeniu się funkcjonalnemu, zdolne do aktywowania obwodów siły i długowieczności, które większość ludzi ignoruje, mimo że są zakorzenione w ich fizjologii. Aby w pełni zrozumieć wartość tego gestu, musimy cofnąć się do początków ludzkości. Zanim pojawiły się krzesła, sofy i biura, ludzie żyli w nieustannej relacji z ziemią. Najczęstszą pozycją podczas tych czynności nie była pozycja siedząca, jaką rozumiemy dzisiaj, lecz głęboki przysiad, ze stopami mocno osadzonymi na ziemi, biodrami nisko osadzonymi i kręgosłupem wyprostowanym. W wielu kulturach tradycyjnych pozycja ta nie była postrzegana jako ćwiczenie, lecz raczej jako naturalny stan bytu, symbol łączności z tym, co istotne, z Matką Ziemią. Na poziomie symbolicznym i filozoficznym głęboki przysiad niesie ze sobą niezwykle ważną lekcję. Ci, którzy zachowują zdolność do obniżania się i ponownego wstawania, posiadają prawdziwą moc życia.